Seba, gdzie mamy samochód?
Daleko. Jesteśmy dzisiaj w Bydgoszczy. Nie dawałem info, bo zapomniałem. Ale mam nadzieję, że się nie obrazicie. Jeżeli ktoś będzie chciał mnie spotkać następnym razem, to dajcie znać w komentarzach. Wtedy na grupie będę pisał, że jestem w Bydgoszczy. A jako że jest sobota, to odbieramy sobie paczuszkę, czyli Lucky Egg, Star Piece jest, dobra. I czy będzie w końcu pierwszy shiny z paczki? Bo jeszcze nigdy nie miałem, a już widziałem parę osób miało, więc może dzisiaj. Co bym chciał? Nie wiem, ale coś by się przydało. Rare Candy, dobrze, że nie Sinnoh Stone. I Start Encounter, Lugia i nie shiny. 1545, czyli słaba. Dobra, ja sobie ją złapię oczywiście na pineapka i zapraszam Was na odcinek.
Jak się on nazywa?
G, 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 G i B.
Dobra, nie może.
G, G i B.
Ataki, nie?
A, 54. No spoko.
Z Twisterem, Takedownem.
Może być. No, z Ultrabola. Spoko. Dobra, jest z nami Oskar.
Cześć wszystkim.
Toster Alabastia. Bydgoszcz na pewno go zna. To im nie muszę go przedstawiać. Ale mamy Lucky Frienda, więc robimy Trade'a Lucky. Dobra, wchodzimy. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Dobra, już wysłałem do ciebie, nie?
No i tak.
Będę wchodzę pozycjonowany.
Dobra. Lucky Trade. I ja biorę Gibla.
A ja Dialgę.
Dialgę, tak? Czy Palgię?
Dialgę.
Palgię mówiłeś, Palgię. Dialgę, tak?
Tak.
Z biustem?
Z biustem.
Może być z biustem? Dobra. Obojętnie w sumie, nie? I tak będzie kilometrówka jeszcze dodatkowo 3 candy.
Takedown, Twister. Mogę jeszcze ataki zmienić przed trade'em.
<laughs> Nie trzeba.
<laughs> O, trzy cukierki.
No, 3 cuksy Warszawka. Dialga z Warszawki. Gible z Bydgoszczy.
Bydgoszcz oczywiście.
635 2884. Ja już jednego Gibla mam, Lucky, ale słabego.
Mi też się udało. Ale to z fatalne IV będę też polował, nie?
Ja już Lucky Trade'a robiłem na niego. 624. Jak będzie z atakiem, 15 defensa.
Z defem, to samo.
A u ciebie wyszło, co tak? 2, 8.
2835.
A, to słabe.
Czyli to jest z defem 15.
Dobra, zrobimy sobie screena, zaraz go sobie sprawdzę.
Czyli mój pattern się zepsuł, bo zawsze miałem dwa słabe trade'y Lucky, a trzeci był dobry, taki 93, 98.
Przełamałem schemat.
Spoko. No ale jeszcze mam parę, <laughs> także
Dla mnie wpis do Lucky Dexów, więc może kiedyś się pochwalę.
no. A można powiedzieć, ile masz?
Chyba że nowe.
Ile ci brakuje?
Brakują mi 4 Lucky. Cherrim, który wyszedł. Właśnie będziemy jeszcze może na Lury jechać.
Mhm.
Może akurat uda się złapać.
No.
Palkia, Mel Spirit. No i w sumie Uxie
I te tamte, no.
i to tamto, tak.
I będzie cały Pokédex Lucky.
Oprócz regionalek jeszcze, nie?
Lucky. Nie, jakie one są?
Które muszę...
Lucky? Lucky.
Tak, tak.
No ja to powoli się z tym zbieram, więc jakoś...
Może w Dortmundzie się uda kogoś znaleźć. Kto wie.
No ja też bym chciał Uxie. Do tego drugiego to tak... No ale do Dexu może.
U nas koleżanka w Japonii, nie?
Zobaczymy. Brandona nie będzie, to lipa. Chciałem z Brandonem zrobić trade'a. No ale trudno. Dobra, jedziemy na lury. Jak będzie coś ciekawego, to nagramy. Pewnie nagramy. No, to dziękuję.
Również dziękuję, idę w miasto.
No.
<laughs> Na razie.
Dzień następny. Jesteśmy teraz na tych lurach, co wam mówiłem wczoraj. Znaczy zaraz je odpalamy. Dwa shiny czeki. Tu w ogóle znowu jest nest Growlithów. Sunkern. Nie shiny. Ale akurat na słońcu będziemy na ławce. Spoko. I Growlithe też nie shiny. Siadamy, odpalamy lury. I jest z nami jeszcze raz Oskar i Losiek. Losiek miał wczoraj, przedwczoraj urodziny, także możecie złożyć mu życzenia w komentarzach, <laughs> jeśli chcecie. Dobra, co? Odpalamy, tak? Odpalamy. I jeszcze Misdreavus. Nie shiny. No to działamy. Generalnie z lurków nic ciekawego nie poleciało.
Shiny Scyther.
Ale właśnie Oskar. Znaczy u mnie nie poleciało nic. <laughs> Ale miałem to powiedzieć. Oskar złapał shiny Scythera. Teraz jesteśmy w Myślęcinku. Chodzimy. Spawny są... Jest nest ogólnie Misdreavusów. Widoczki tu mam, pokażę. O, takie ładne.
Spoko. No, ale może poczekamy na piątkę, może zrobimy rajda, zobaczymy. Trzeba iść kupić jakieś picie i jedzenie, bo Losiek tu już szaleje z głodu.
Seba, gdzie mamy samochód?
Daleko. Jajo się kluje. Ale tu w Myślęcinku nie złapałem nic shiny, chociaż było pełno Misdreavusów, Treecko i tych innych rzeczy. No ale nic <laughs> shiny, jak widzicie. No, Lapras się wykluł z dyszki, spoko. Mamy jeszcze tak, Seela z Questa. Nie jest shiny. Nie dziwi mnie to. Ale tak, od 1 lipca zmiany mamy w Research Boxach. Czekajcie, zaraz złapiemy tego Seela i już wam będę wszystko mówił. Dobra. Siedzi. Go plus włączony, spoko. I tak, od 1 lipca w paczkach, tak, siódmy stempel, mamy Latias, Latios, GROUDON i KYOGRE. Także wszystkie cztery poksy dostępne w wersji Shiny. Nowa Spinda będzie dostępna z questów. Nowa forma i pierwszy raz będzie dostępna również w wersji Shiny. Także zielona Spinda, no spoko, nie? Coś innego. Na pewno będzie polowanko na to. A także będziemy mieli wymianę na X-Raidach. Na X-Raidach będzie teraz Speed forma Deoxysa. Także ogólnie co? Wszystko. Zobaczę jeszcze tutaj, czy mamy coś nowego. Albo spytamy Oskara. Oskar, wszystko powiedziałem? Wszystko. Idziemy coś zjeść, bo zgłodniliśmy. Trochę chodzenia, takie słońce. To już troszeczkę zmęczeni. Ale pijemy, także jest dobrze. Dobra, rajdzik na Kyogre'a. Nie wywali mnie, nie wywali mnie. Spoko. Także nachodziliśmy się z deczka. <laughs> Ogólnie, po Myślęcinku. Żadnego shiny nie było, więc mam nadzieję, że teraz wpadnie jakiś shiny KYOGRE chociaż. Może jakaś setunia <laughs> albo coś. Zobaczymy. Mamy boosta dla poksów trawiastych, więc A KYOGRE ma hydropompę, więc luzik. Teraz do domu zjeść coś, bo głodni strasznie, z Rysieksem jesteśmy. To już praktycznie chodzimy ile? 4,5 godziny. Kilometrów na pewno się troszeczkę nabiło. Jajek się nawykluwało, ale nic shiny. Ale Stardust, nie? Stardust. Dla mnie najważniejszy jest Stardust w tym momencie, bo mam troszeczkę poksów do wymaksowania na odcinki specjalne na 5000 subskrypcji. Już niedługo, mam nadzieję, że wpadnie. Generalnie, jeżeli damy radę wbić je przed Dortmundem, to przed Dortmundem wpadnie jeden specjal na 5000 subów, a po Dortmundzie wrzucimy drugi za jakiś czas, więc subskrybujcie kanał, żeby się dowiedzieć, co to będą za dwa odcinki. Takie myślę. No mam nadzieję, że będą specjalne i że wam się spodobają, także generalnie zszedł KYOGRE. Niewygodnie mi tak na kucku, ale w drugą stronę jest plac zabaw, więc <clears throat> nie chciałem pogłosu dzieci. I dobra, shiny check. Nie shiny. 2, 3, 5, 1, 2, 2, 8, 9. Tragedia. Dobra, porzucam se na pineapka, bo ostatnio na Right Hour to nie miałem szansy połapać. Dobra, jak teraz nie usiądzie, to widzimy się za chwilę. No i kończymy wyprawę do Bydgoszczy. Tutaj ostatnie sprawy mam do <laughs> załatwienia. Ale tak, zeszły tydzień, żeby nie było, że tylko raz tak zrobiłem. W tym tygodniu przeszedłem 119,2 km, więc no 100 km to jest no, na luzie do zrobienia. Już <laughs> przestańmy się kłócić, bo no wiele, wiele osób przechodzi ponad 100 km, nawet dużo, dużo więcej co tydzień. No ja tak, no widzicie jak gram. Gram dużo, więc chodzę też sporo. Ale tak, co chciałem teraz wam pokazać. Mamy już, poszły nowe eksy wczoraj. Czy jak wy to oglądacie, to w niedzielę chyba, tak? W niedzielę poszły? Nie wiem. No ale poszły nowe eksy. Nowe eksy już będą oczywiście z Deoxysem w formie Speed. I ja dostałem <laughs> na... Gdzie on jest? Gdzie jest X-Ray? Na mozaikę w Arkadii. <laughs> Na Right Hour. No ale spoko, zrobi się. Nie wiem, czy uda mi się to nagrać, ale no na pewno zobaczycie w razie co nagrany ekran. I teraz na koniec bym chciał wam pokazać, bo jednak zdecydowałem się zrobić tego gibla. Zrobimy sobie wpisik do Pokédexu od Tostera. 93% wyszedł ten Gible, więc generalnie się zastanawiałem, czy go robić, ale dobra, robimy go. Jest odpalone jajeczko, więc idzie ewolucja. Muszę w ogóle pouzupełniać ten mój Pokédex. Mam go <laughs> bardzo mało uzupełnionego, ale jest wpisik do Pokédexu, spoczko i Garchompik 93%, 13 ataku. No wolałbym, żeby miał 15. No ale co zrobić, co zrobić? Kurde, komarzyska. <laughs> Jest Garchomp. Nowy wpis do Pokédexu. Zobaczymy, czy będziemy go maksować. Może troszeczkę przeczekamy, żeby... Może znajdzie się jakiś lepszy. 2243 CP. Także z mojej strony w tym odcinku to by było wszystko. Ja już za chwilę ruszam powoli do Warszawy. Także będą teraz odcinki z Warszawy, potem Dortmund. Już niedługo, już trzeba zacząć się przygotowywać. Także jeszcze teraz, czekajcie, schowam telefon. Jeszcze teraz zobaczycie za chwileczkę coś nowego. Także dajcie znać w komentarzach, czy wam się to podoba. I jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał. Nie zapomnijcie o wciśnięciu oczywiście dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi odcinkami. I widzimy się w następnym odcinku. Chyba Right Hour, chyba to będzie Right Hour. Zobaczymy, jak się wyrobię czasowo, ale raczej to będzie Right Hour jeszcze z Kyogrem. Także do zobaczenia.